Dobrze, a więc tak, mamy już pomysł na bloga, mamy nazwę dla bloga, wybraliśmy dla niego domenę, znaleźliśmy hosting, założyliśmy system do prowadzenia C M S-a. Ten system na razie jest bardzo surowy, żeby nie powiedzieć, że goły i, i należałoby go trochę skonfigurować. Przede wszystkim potrzebne jest nam logo graficzne. Skoro mamy nazwę, mamy domenę, musimy też opracować własne logo. Logo potrafi wyróżnić danego bloga spośród innych, innych witryn. Sami wiecie, jak działa logo, jak, jak logo pojawia się u Was w reklamach. Właściwie bez, bez takiego wyróżnika nasz blog będzie trochę nijaki, trochę taki w tej kwestii zubożały. Skąd takie logo wziąć? Tutaj też mamy darmowe opcje, darmowe programy. Jednym z takich programów jest Canva, dostępna pod adresem canva kropka com. Adres też powinniście mieć gdzieś tutaj na, na dole. Ona ma dwa pakiety. Jeden pakiet jest darmowy, jeden pakiet jest płatny. Płatny w przypadku komercyjnego wykorzystywania, z tego co, co kojarzę. Natomiast dawno tam się nie logowałem. Teraz zacząłem używać Photoshopa, więc um, trochę już tam um, się nie logowałem, ale cały czas przez, przez praktycznie trzy cztery lata to była podstawowa funkcja i podstawowe narzędzie, jakie wykorzystywałem przy tworzeniu grafik. Logo tymczasem Rumi też powstało w Canvie, jakby ktoś był ciekawy. Dobrze, ale co jeśli takiego pomysłu na logo nie mamy? No to zawsze może to być logo tekstowe. Też, też takie logo tekstowe się może pojawić w WordPressie, to zależy już od schematu, jaki wybraliście przy, przy zakładaniu C M S-a, przy konfiguracji WordPressa. Mamy taką opcję dostosuj i tam dostosujemy motywy, jak mówi sama nazwa funkcji. W, w tym motywie możemy ustawić sobie logo tekstowe, czyli po prostu nazwę naszego bloga jakąś ozdobną czcionką albo, albo takim wyróżnikiem, które pojawia się zazwyczaj gdzieś po, po, lewym, po lewej stronie, lewy górnym, e, lewym górnym widoku naszego bloga. Hmm, troszeczkę jeśli chodzi o, o wygląd strony, o motyw graficzny i layout, już, już wspomniałem przy okazji wtyczek, że, że te layouty i motywy są zarówno darmowe, jak i płatne. Na początek naszego bloga postawiłbym na darmowy motyw, szczególnie jeśli dopiero się uczymy tego, tego blogowania i, i na razie jeszcze nasze środki są dość, dość ubogie.
Można, można po prostu wejść w cały katalog WordPressa już po zainstalowaniu dostępny, w którym możemy wybrać swój motyw, motyw graficzny, layout. WordPress też sam podsuwa pewne wybrane motywy i, i one są klasycznie zainstalowane. To też zależy od platformy, którą wybraliśmy do, do hostingu bloga. Ten katalog jest zróżnicowany i, i tutaj w zależności od tego, jaki pakiet mamy zainstalowany na serwerze, to, to tych motywów będzie więcej lub mniej. Tak samo w przypadku wtyczek, jak i motywów możemy je doinstalowywać ręcznie, także nie ma z tym żadnego problemu. Jeszcze wspomnę o jednej rzeczy. Teraz bardzo modne są motywy z przystosowaniem dla osób z niepełnosprawnością, motywy stawiające na dostępność, na to, żeby, żeby te treści były dostępne dla, dla wszystkich użytkowników. Też, o właśnie, to jest ważna kwestia. Przy wyborze motywu zwracajcie uwagę, czy on jest dostosowany do użytkowników mobilnych, czyli do użytkowników korzystających z telefonu, czy, czy ta strona jest responsywna w, na telefonach, czy, czy ma osobne, osobny układ, osobne menu, czy ona się skaluje. Większość nowych motywów już tak ma, natomiast część starych motywów cały czas wygląda, jakby była z początku internetu i, i, i no nie ma co ukrywać, że teraz większość ruchu na, na stronie, na blogach pochodzi z komórek, żeby nie skłamać, chyba siedemdziesiąt parę procent ostatniego miesiąca, jak zaglądałem statystyki ostatniego miesiąca na tymczasemwrumi kropka p l, to, to byli użytkownicy z, z telefonów. Sami też widzicie po sobie, że, że najczęściej jeśli przeglądacie internet, to, to robicie to na telefonie, już rzadziej na, na laptopie. No takie są czasy, że, że akurat telefon mamy pod ręką w każdym momencie i, i możemy w każdym momencie go wyciągnąć i, i coś sprawdzić w internecie, a nuż to się okaże, że to będzie wasz blog, który, który ktoś chce odwiedzić, więc lepiej, żeby ten odbiorca po przejściu na, na telefonie miał dostosowaną większą czcionkę, dostosowane poruszanie się po, po naszej stronie. No to są takie podstawy, które, które nasz motyw powinien mieć i, i w przypadku e, darmowych motywów większość takie, takie opcje będzie miała, natomiast nie wszystkie. Warto na to zwrócić uwagę.